Cześć. Cześć, co słychać? Co słychać, mała?
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Kurczę lady, no fajnie. Chodźcie, chodźcie. Proszę bardzo.
Na początku działalności stowarzyszenia ksiądz podejmował działania zmierzające do wyciągnięcia osób niepełnosprawnych z domu. Z różnych źródeł znajdował adresy, docierał do nich bezpośrednio na kulach, niósł im swoje serce, po prostu na kulach docierał do nich. Po schodach na czwarte piętro, na drugie piętro. Czasem towarzyszył mu również upadek po schodach, bo S M do siebie to ma, że niestety trudno się jest poruszać, ale nigdy nie ustawał w tym działaniu, nie poddawał się z uporem, chciał te osoby wyciągnąć z, z domu.
Ludzie odbierają kapłana na wózku różnie. To chyba zależy od ich wiary, bo ja myślę, że nie przeszkadza to, z jakiej wysokości się patrzy, czy z wysokości wózka, czy z wysokości e, normalnego, zdrowego człowieka. Chociaż, tak jak mówię, Stasiu spotyka się z różnymi ludźmi i e, dla osób niepełnosprawnych ten jego wózek staje się takim mostem.
Ja nie zapomnę, na przykład miałem takie wczasy rekolekcje. Przyleciał mój, mój proszę księdza, mój, tam jest mój chłopak, który chodzi jak, jak, jak zwierzątko. No to ja od razu, momentalnie uruchomiłem wszystko, żeby wózek zdobyć na razie jak tymczasowo. Ja go przyciągnąłem, tak, ja go ciągnę jak, jak paralityka wtedy. Jezu, jak on dostał ten wózek, to tak dosłownie, tak głaskał, bo zaraz do radia Echa, komunikat i tak dalej. No już nie żyje. Święty pamięci Stasiu.
Ale ile rady z tego wózka było, to, to pani redaktor sobie nie wyobraża. To jest po prostu, to trzeba było być, widzieć i, i czuć. Jezu, jak, jak ta matka jaka była wdzięczna. Ona płakała.
Przed laty przeczytałam w gazecie apel księdza, który chciał zebrać osoby niepełnosprawne, dorosłe z Nowego Sącza, w celu stworzenia jakiejś takiej grupy, stowarzyszenia, ponieważ wiedział, że te osoby siedzą w domach zamknięci. Na pierwsze spotkanie pojechałam, myślałam, że tych osób będzie niewiele. Zebrało się ponad dwieście osób. W tym momencie dopiero uświadomiłam sobie, jak wiele osób niepełnosprawnych jest w Nowym Sączu i że oni siedzą zamknięci. Ja sama niepełnosprawna, myślałam, że to jest nieliczna grupa. Stworzenie Stowarzyszenia Spokojne Jutro pozwoliło im być w jakiejś wspólnocie, być wśród ludzi, jeździć na wycieczki, jeździć na ogniska, cieszyć się, radować razem, a nie tylko ten swój smutek przeżywać w samotności, swoją chorobę, swoją ułomność.
Ja nie zapomnę, raz wchodzę do, do autokaru, jeszcze chodzimy o dwóch kulach. No i słyszę takie słowa, a gdzież ten kaleka się ma? <laughs> Ja oczywiście na cywila normalnie. I w końcu tam, a mówi, popatrz, ten ksiądz, co wczoraj był w telewizji W R D K. No i to pewnie ja mówię, wie pan co, ja bym tego nie mówił, bo będziesz pan wychodził, po prostu źle staniesz. I stanie się nieszczęście. Oczywiście totalna cisza w autokarze i tak dalej. On się zarumienił i w pewnym momencie mówi, proszę księdza, prawdopodobnie księdzy, pan jest księdzem. Ja mówię, no mało ważne. Już więcej z moich ust te słowa nie padną. Ja mówię, dziękuję bardzo, przynajmniej jednego zdobyłem człowieka, który nie będzie patrzył. Bo często na tych ludzi się patrzy z politowaniem. Walczą o te bariery architektoniczne, bo jednak mimo wszystko człowiek na wózku to, to jest ograniczony do niesamowicie i o te inne sprawy, no ale to jest takie, to jest takie rzucanie grochością. Coś się tam udało zrobić, ale to jest, to jest nic.
Stasiu przede wszystkim się o nas modli. Oprócz wiedzy medycznej, oprócz pieniędzy potrzebna jest też wiara, bo czasami podczas bólu tracimy tą wiarę, przestajemy wierzyć, a po rozmowie, po spotkaniu z księdzem on nas wlewa kolejną porcję, kolejną dawkę nadziei, wytrwałości, że wszystko się poukłada, że zdobędziemy pieniądze na operację, no i że wrócimy do zdrowia.
To jest niesamowita miłość i wystarczy, że ktoś, kto raz był w Afryce, to ciągle wraca do Afryki. Skończyłem Wyższe Seminarium Misyjne Księży Werbistów w Pieniężnie, to jest na Warmii Mazurach i tuż po ukończeniu, po studiach pojechałem do Portugalii na język portugalski i potem już znalazłem się właśnie w Afryce. To była Angola. No i tam właśnie <laughs> trzeba było zakładać misję. Pamiętam, że to również wśród trędowatych, akurat tam, gdzie ja byłem, to faktycznie to było coś niesamowitego. Zaczęła mnie tłuc niesamowicie malaria. Dla mnie nie było innego wyjścia, jak tylko opuścić ten kraj. No i wyszło jakieś skleroza multiplex, to mi się cholera jasna, co to skleroza już w tym wieku. Człowiek nie miał pojęcia o tym, co to jest. No dopiero sobie przetłumaczyłem, a stwardnienie rozsiane, potem, no i to tak stopniowo szło, szło, szło. Jeszcze chodziłem o lasce, potem o kuli jednej, o dwóch kulach, no już od sześciu czy siedmiu lat już na wózku. No właśnie, uzależniony od drugich osób. Ja byłem tak załamany, że ja się tak kłóciłem z Panem Bogiem. Mi dużo pomógł różaniec. To nie ulega wątpliwości zresztą. Modląc się, modlę się w intencji tych, którzy są załamani.
On jest takim przykładem, że można żyć z chorobą, można funkcjonować. Pokazuje, że świat z wysokości tego wózka też jest piękny.
W dwa tysiące siódmym roku ojciec Stanisław Olesiak otrzymał Grand Prix Nagrody Amicus Hominum. Jest też laureatem tej nagrody w kategorii Polityka społeczna.